Siema wszystkim, z tej strony Niedziel i dzisiaj jest ze mną Gruby.
Cześć.
I to jest kolejny odcinek Schudnijmy z Fifą. Dzisiaj gramy United, ale patrzcie na to, patrzcie, no już tam możesz szukać. Patrzcie, co Darek nam prognozuje, patrzcie. Tytuł Ligi Trzeciej. Tak będzie. Darek mówi, tak będzie.
Tak będzie.
Szukamy przeciwnika, gramy United, bo wczoraj im dobrze poszło, wygrali chyba 4-1.
United.
United. Zobaczymy, co będzie.
No. Jest Welbeck, to...
My musimy mieć z grubym murzyna w teamie, nie? Bo jak nie mamy, to nam nie idzie.
No, bo jak nie ma Murzyna, to słabo.
To nam nie idzie.
Ale jak już jest Mirek, to...
A Mirek, no, Mirek czytaj Drogba.
Na przykład.
Tak kiedyś Darek powiedział. O, ale Kagawa kopnął, tak jakby chciała, nie mógł.
Dlatego nie gra.
No.
Świetnie rozpoczęli sezon.
Z czym gramy?
Świetnie
Wygląda na
O
rozpoczęli sezon.
to, że na
nie!
Z Realem.
poważnie myślą o tym, by w tym roku powalczyć o mistrzostwo.
No to łatwo będzie, łatwo. Czekaj, jaki ja jestem? A, niebieski.
Niebieski.
Już nie mogą nam zazdrościć.
Dobra, gramy.
Siedzimy sobie na
Jedziemy.
Krótko.
meczu, świetne miejsce, oglądamy świetny
Jedziemy, jedziemy, pany, spokojnie, cyk.
Dzisiaj naprawdę jest fantastyczne widowisko.
Klepka, klepka, klepka. Dobrze.
Już Welbeck przy piłce.
No patrz! Patrz!
Ajajaj.
Ajajaj, jakie plejsy, kurde.
Przy piłce Cristiano Ronaldo.
Dobrze, dobrze. Co? Przy piłce Cristiano Ronaldo? What the fuck?
No co ty gadasz?
No!
To był Mata.
<laughs>
Jones.
Ja to muszę później na nagraniu zobaczyć.
No, już blisko pole karne.
Dobra, dobra.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Ajajaj, kurde, chciałem zrobić plejsa, ale mi nie pykło. Dobra, dobra, czyszczę.
Nie no wiesz, Mata jest całkiem podobny do Ronaldo, no mógł się pomylić.
Dobrze arbiter reaguje już na samym początku spotkania, temperując zapędy gry faul.
Mógł. Będzie place. O, no kurwa, chujowo.
No. Place Boga.
No, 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 tam łatwo.
O nie. Nie pozwolę! Ja pierniczę, co on zrobił.
Mata.
Co my gramy? What the fuck?
Co za lepiony.
Dawaj tam, tam biegnie.
Wayne Rooney teraz.
Dobra. Van Persiuch.
Wysokie podanie do Van Persiego. Van Persie.
Piersi! O Jezu, nie!
Ale z lewego papcia, kurde do dupy.
Ma dzisiaj swój dzień.
A któronożny on jest?
Nie wiem, <laughs> któronożny, nie wiem. Dyntka mi to ma strzelać, stary, nawet z dupy jak będzie chciał, to...
Cristiano Ronaldo.
O nie, nie pozwolę mu.
To wykorzysta.
Ej, on cały czas mówi Cristiano Ronaldo.
Ja pierniczę!
Bale. Piłka C.
No do...
No nie, no już się zaczyna, no.
Ale ten Darek mnie denerwuje, bo on cały czas Cristiano Ronaldo mówi.
Mamy powtórkę. Kto jak kto, ale naprawdę potrafi fenomenalnie główkować.
No, był Di Maria z Bale'em, Cristiano Ronaldo!
To prawda i pokazuje to zresztą nie po raz pierwszy.
Ja pierniczę. No nie, dobra, ogarniamy poślady, tak być nie może.
Takie wykończenie jest domeną najlepszych zawodników na świecie.
Łyk herbatki, chwila.
Chyba każdy by się cieszył z takiego gola.
Pierwsza bramka zdobyta została w 10.
Dobra, gramy.
minucie. Nemanja Vidic. Patrick Evra. Danny Welbeck. Oddaje piłkę koledze.
Kurde, do boba.
Di Maria.
No nie no, pierwsi to do takiego czegoś nie dobiegnie.
Benzema.
Dobra, dobra, moje, moje. No do.
Wysokie podanie skierowane do Cristiano Ronaldo.
No nie no, przy takich playsach to awansu nie będzie.
Czy to wykorzysta?
Nie no, Darek mówi, tak będzie.
Uderzenie w stronę bramki.
Dobrze, że przynajmniej dobrego bramkarza mamy.
Jak to robił?
Tak jest, będziemy mieli rzut karny.
Co?
<laughs> Jak? Nie!
Jaki rzut karny?
Ja pierdolę! No!
Ja pierdzielę, co za debil. O, jeszcze ja bronię. O, Cristiano, dobra, nie strzeli.
To jest bo... No ale...
Ależ niebywała interwencja!
Tak!
Łatwo! Znaczy...
Bóg!
Pokazał cały swój
<laughs> Tak muszę powiedzieć, że mój joystick jest taki dobry, że ja nim się rzucać nie mogę po prostu, nie?
Phil Jones.
I dlatego ja jedyne co mogę zrobić to właśnie albo...
Arbiter odgwizduje faul piłkarza Realu Madryt.
A myślałem, że spalony już, nie?
Kurde, bo co, bo... No ej, ja w ten nie mogę przytrzymać. Kurde, coś mi się pad psuje.
Super.
Marcelo.
To na klawiaturę się przełącz.
No, co?
Słusznie, arbiter przerywa teraz grę Realu.
Ten sędzia mnie denerwuje!
Dobra.
No, nasz, dobra.
Rzucam!
<laughs> Dobrze, Gruby, dobrze.
Bramkarz Binder wprowadzi piłkę do gry.
Dobrze.
Nie pykło.
Bo to pierwszy mecz, dzisiaj to nie rozgrzani. Ale karnego obroniłem.
Cristiano Ronaldo.
No, jest moc.
Jest most i tak przegramy. No. O, do dupy.
Czy to wykorzysta?
Nie! Kurwa!
Dobrze w pole karne.
Ja pier...
Cristiano Ronaldo!
No Bóg! Bóg!
No nie, piłka w grze.
No ja nie mogę przytrzymać kwadrata mocno! No denerwuje mnie to! Ta FIFA.
Teraz Rooney. No zobaczmy, czy sobie poradzi.
O kurde, Bóg. No normalnie zagrał Boga.
Modric.
Dobra.
No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie.
No tak dostaniemy oklep, tak z piątkę czuję.
Złapię go!
Uwaga, zacentrował w pole karne.
Dobra, nie.
Dobre przejęcie dośrodkowania.
Dobra, ruszam.
Ruszaj! Idziemy.
Welbeck rusza.
Welbu. Idzie, jadę.
Szybszy jest od wiatru.
Jadę, Jedziemy, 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 jedziemy.
Szybszy jest od wiatru!
O to chodziło!
O kurde.
Antonio Valencia.
O ja pierniczę! Przyjęcie 3 KLO, nie?
Przyjął!
Ja pierd...
Taki drewniak!
O w dupę, to chyba następna bramka.
Gareth Bale.
Nigdy!
Dobre, wysokie podanie do
Spalony!
No, kutasiarzu.
Benzemy. Szkoda, ale spalony był.
Dawaj, krótko.
Ja nie mogę mocno przytrzymać tego głupiego kwadrata.
Mata.
O!
To co ty masz?
Nie wiem, coś mi się pad zepsuł się.
Valencia. Atak Manchester United.
O!
Luka Modric.
<laughs> Ja rzuty rożne u mnie będą fajnie wyglądały, będziemy krótko grali.
Wypierdolę mu zaraz, no.
Wspaniała wrzutka! Cristiano Ronaldo!
Ale on nie umie grać tym Ronaldo, nie? Już powinno być stary 4-0, nie?
No czemu to nie działa?
Wypuść, wypuść.
Wysokie podanie do Van Persiego.
O, do kurde, no.
Benzema.
No do...
No ja pierdolę.
Dobrze jest! Nasza.
Znakomicie zneutralizował atak przeciwnika.
Trzeba chyba uwolnić gruby bestie, nie?
Dawaj, ruszamy.
Jones.
Jadę, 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 jadę. Ale ja nie wrzucę!
Nie wrzucisz, podaj!
Jest obrońca i znakomicie zablokował.
Ale próbowałem! Nasza!
Piłka poza boiskiem odbita od jednego z
O.
Podpieprzył mi.
graczy.
Ja nie umiem wrzucić.
Walencja, tu. Pyk, pyk.
Phil Jones.
Dobra, moje, moje.
No, przydałoby się do...
Wrzucę.
Wrzuć!
No nie mogę wrzucić, no do Boba, no nie mogę.
Dobra wrzutka w stronę Rooneya. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
<laughs> Polecam dobry pad.
I Rio Ferdinand.
Nie, chyba trzeba będzie się obkupić w jakiegoś nowego.
Welbeck.
Welbeck.
Dawaj tym Welbeckiem.
Welbeck! No dawaj piłę!
Dobra, <laughs> aj, aj, aj.
Ta się.
Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę.
Podaj.
Strzelam.
Podaj.
Strzelam. Ja nawet strzelać nie mogę, kurde, do...
Podaj.
Nie, do Boba ta FIFA.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Evra.
Ten pad.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
No, cudownie, chyba bramka gruby.
Nigdy!
Ależ to zdecydował się na strzał.
Rusza! Kurwa!
Jest!
Ale dostał kosę.
Znakomicie!
No ale no...
I ten pad jest zepsuty chyba.
No to ty gadasz, no nie.
Zupełnie nie spodziewał się takiego niskiego strzału bramkarz.
No nie, bo ja jakieś turbo włączyłem.
Brawa dla strzelca.
No to stary, takie turbo było, takie turbo strzały były.
Idealnie uderzył prosto w dolny róg.
Ale ja tego nie umiem wyłączyć.
Znakomita technika.
To ja potem to wyłączę.
Robin van Persie teraz. Danny Welbeck.
To graj z turbo. O pa, jak się rzucił głupi murzyn, jeszcze zakautował.
Cristiano Ronaldo.
No kurde.
Ja jakieś turbo odpaliłem. Ja <laughs> nie wiem, jak to wyłączyć. Ja co kliknę, to mi się powtarza ten guzik.
No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak
Aha.
Wiesz...
To fajnie.
spalony.
Jak wyłączyć to turbo? Halo.
Nie wiem.
Dobra, to gram na turbo.
Albo odłącz, podaj go, podłącz.
O właśnie, to czekaj, zapauzuj.
No jest zapauzowane.
O, hopie, nie mam turbo. Hehe, to gramy teraz.
No. Czas odrobić.
Antonio Valencia.
No.
Bóg, gramy.
Xavi.
<laughs>
Działa. No, no, super.
Dobra, to...
Zajebiście.
No, nawet nie... No wyjazd.
Zablokował dośrodkowanie.
Johnny.
No, to teraz gramy, miodzio. A już na mojego pada, na moją maszynę tutaj wyzywałem. Nie, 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 przepraszam cię, padziku. Gramy!
No.
Sędzia kończy pierwszą połowę 0-0.
Ale bym mu stary dupnął, nie? Bym tak podszedł, nie? I tak, ale nie, że z plaskacza, nie? Tylko tak normalnie, tak? Tak jebnąłbym mu, nie?
Ja pierniczę, taki kupa. A on jest do ogrania ten Real. Łatwo. No i dobry pies.
56% posiadania mamy, zapieprzamy teraz.
To gramy teraz. No jak to już mamy, to już prawie Barsa, nie?
No. Pressing, trzeba założyć pressing.
Ruszyli.
Ty tam masz władzę.
Rozpoczynamy drugą połowę. Przypominam, że Real Madryt prowadzi.
Pressing! Ale nie, no w sensie, że biegaj po prostu za każdym.
A, no dobra. Już grałem na czas. Widzisz to? Się boją.
Ta drużyna świetnie się rozumie.
Ale my przecinamy i gramy.
Wspaniała seria podań.
O kurde, gruby.
Ja pierdolę. Co za bo...
Tam Pepe był. <laughs> Także ja nie wiem gdzie.
Podaj, podaj. Podaj!
Masz. O.
Dzięki.
No, dobre podanie.
Benzema.
Hajelo.
Pięknie zwiódł obrońców Benzema. Przejmuje piłkę na własnej połowie.
Dobrze!
Daniel.
Tu, pyk!
Pyk. Jedziemy.
Dobra wymiana podań. Wysokie podanie do Van Persiego.
Moje. Ja to przejmę. Łatwo.
Piersi!
No.
Odebrał piłkę rywalom.
A, chuj. Piersi jeszcze walczy!
Uwaga, co z tego wyniknie? Szansa!
No nie.
Świetnie blokuje obrońca. Benzema. Łatwo, łatwo, za łatwo
Nie pozwolę.
Łatwo, łatwo, za łatwo.
oddali tę piłkę.
Darek powiedział.
Cleverley, tu, pyk, Rooney.
Valencia.
O, Valencia.
Patrz, patrz, patrz. Czy tam pusty jestem? Co? Pusty jestem?
Może być groźnie. Mógł lepiej dośrodkować, atak obrońca pierwszy dochodził do piłki.
Co No.
Troszkę nerwowo, ale na niebezpieczeństwo.
Już myślałem, że jeszcze ich nie.
O, dobra, nie ma spalonego.
Antonio Valencia.
O, nie ma. Wrzuta.
Słabo gra w obronie.
Znakomicie odebrał piłkę na skrzydle.
No!
O, to fajne...
Knockout.
O.
Knockout! No dobra, chciałem go sfaulować po prostu.
Antonio Valencia.
Znowu będzie takie fajne screeny będą. O, dobra już.
Modric.
Moja?
Dobrze.
Valencia.
Krótko.
O.
Świetnie przejął tę piłkę na skrzydle.
Pyk, pyk, o fuck.
To zagraliśmy krótko.
Cristiano Ronaldo.
Na Boga.
Spoko.
No nic, nie grają.
Benzema.
Oni nas skontrowali po prostu.
I pan szyny boby w dupę mać.
Dawaj wypuść, a teraz nie. Dobra.
I teraz wysokie podanie do
Ruszaj! Zmiana?
Oni robią, nie? Wpuść Carito za Rooneya, bo to kupa.
Nie, za Van Persiego.
Mhm.
Van Persie większy. I wchodzi, kurde... Albo wiem. Wpuszczę Welbecka na atak. Tak.
O.
Zmienię go z lewego pomocnika na atak, za Rooneya.
Mhm.
To będzie boskie duo po prostu.
No.
I wchodzi jeszcze tajna broń.
Chicharito, kurde, 1,50 m, Welbeck 3 metry, Murzan. Murzyn.
Murzan, Murzan, dobry Murzan.
<laughs> Murzan. Dobra, Murzan. Gramy.
Dawaj!
Teraz Van Persie. Próbował nawet udanie, ale nie opanował.
No kurde, oni wszystko wiedzą, gdzie ja podam.
They know.
Kontrują mnie. Dawaj na Murzana!
Dawaj!
Na Murzana!
Murzan!
<laughs> Murzan.
Piłka poza linią końcową i będziemy mieli wznowienie
Ale spoko, teraz wchodzi tajna broń.
O, Cristiano schodzi.
od bramki. I za chwilę zmiana w jednej
I Laramendi!
Patrz.
drużyny.
Boże, kto robi takie zmiany, stary? Ronaldo za Mendiego.
No zjeby jak nic. Zresztą...
Ja i my z nimi przegrywamy, nie?
No nie.
Nie ma szans. Odrabiamy, gruby. My mamy dobrego lejta, bo jak nie, to ty moszczura potem wchodzimy. Dawaj, wypuść!
Hernandez. Przy piłce ponownie Królewski.
Hernandez.
No!
Di Maria.
Zajebie.
O, fajnie, znowu screenshoty mam.
Leż.
No niech to się ogarnie, kurde. O, dobra, już.
Podaj!
No, tylko, o.
Giksu! No nie zdążył.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Giks!
Tu, tu, tu.
Giks!
Albo, dobra, wrzucaj, wrzucaj, wrzucaj!
Giks!
Centra w pole karne.
Giks!
Będzie niebezpiecznie.
Bramka. No nie.
Niestety nic z tego nie wyszło.
No lutuj!
Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
No kurde, <laughs> ultuję.
Gareth Bale.
<laughs>
Pyk, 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 fuck.
O, o, gruby, chyba tracimy trzecią.
Nie!
To dobrze.
Wejście ślizgiem, zobaczmy.
O to chodzi.
Welbeck.
No, ten murza już nawet podać nie umie.
Kagawa.
Hernandez.
No, no stary nie, ja nie umiem ich przejść.
No ja
Do Boba, oni są stary retarded.
Oni są so much good. Co? Coś tam, ten.
No!
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Pepe.
Nie!
Nie ma.
No, potężna bomba z
Czekaj, czekaj, nie wybijaj, nie wybijaj. No.
Wow!
Trochę wolnego
<laughs> Zrobiłem!
<laughs> Stary, szkoda, że to tak poleci. Czekaj, o dobra, teraz już możesz. Muszę Lola wyłączyć, bo mnie laguje. O! No kurde.
Wyszła jak zwykle.
Benzema. Dobre przejęcie, brawo.
Podaj! Podaj! Leż.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie ma.
Nie, no nie ma nic, panie sędzio, pijany sędzia.
Poczekał z decyzją, ale ostatecznie mamy rzut wolny.
Sergiej Piputkin.
No jeszcze! Ale już myślałem, że kartkę daje. To bym go zjadł.
Sergiej Piputkin takich tutaj nie robi, złych decyzji. No o, jedziemy, Chicharito. A.
Przy piłce ponownie Królewski.
Jestem, jestem, wypuść.
No. Z Pepe to na pewno, nie?
O. Z Pepe to na pewno górną.
Ależ walczą o piłkę.
O, gruby, dzięki, że mnie podhaczyłeś, mamy piłkę.
Spoko, spoko, ale mamy piłę.
<laughs> Dawaj, dawaj, lecimy.
Rusza!
Dobra, dawaj, moje.
Ależ słabe krycie.
A jednak udało mu się odzyskać piłkę.
Szkoda, że zrobię jednego i dostałem. Nie, muszę Lola wyłączyć, bo to kupa.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Czekamy na dośrodkowanie.
Welbeck.
O, fajnie. Co jest?
Manchester United wykonywać będzie rzut rożny.
O, to mi się podoba.
Wrzucaj.
Brama!
Piękny gol.
Widzić!
Jeszcze można na remis!
Jeszcze walczymy! I która jest minuta?
Świetnie się z przeciwnikiem.
70?
Brawo.
62.
82. No dobra, my lejta mamy mocnego.
Super ofensywny ładujemy?
Idealnie wykonany rzut rożny i precyzyjne uderzenie na bramkę.
Nie, nie, nie. Ale ofensywny daj.
Czemu?
Modric.
I jedziemy.
Uuu, pompa!
Jadę, jadę!
Uuu, wrzucam!
Tylko wrzuć.
Jest dośrodkowanie.
Lutuj!
To wykorzysta.
Ultuję! <laughs>
Ojej! Nie!
Próbują wyrównać.
No po co wpuściłeś tego Chińczyka?
Zbyt pewnie się chyba poczuł i w efekcie niecelny
Ja kogo miałem tam dać?
No G-Boba, nie wiem.
strzał.
Trzeba było, stary, nie wiem, obrońcę wpuścić, ale nie tego Boba, on jest słaby jak...
Jest 1-0 i tylko 5 minut do końca.
Dobry, ma +1.
Valencia.
No bo to ma +1. Jak mama ci mówi, że dostajesz +1 ze sprawdzianu, to dobrze?
Okazja!
Tak.
A, no dobra, to dobrze.
Przejmuje piłkę na własnej połowie.
Holy fuck. Dobra, idź. No i znowu, kurwa. No.
No co?
Sędzia odgwizdał faul, no i jaka jest decyzja?
No na bank! Symulanty.
Symulanty. Policjanty.
Moja!
Moje, moje,
No dobra.
Niestety nic z tego nie wyszło.
moje. Jedziemy.
Moja.
Dawaj, ja tu biegnę jakimś kurde cicciarito, dawaj.
Piłkę zgubiła drużyna przeciwna.
Puf.
Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem.
O! Ło!
Aaaa! No nie dałem rady.
Dobra, dobra, jest nasza.
To może być ostatnia szansa na to, by wyrównać w tym spotkaniu.
Ruszam! Ostatnia szansa!
Dośrodkowanie.
Wrzuca! Gol! Nie!
Nie no,
Fuck!
Świetnie wyglądował tę piłkę.
za blisko trochę tego. Dobrze, dobrze, dawaj. No sędzia, odsuń poślady!
Blisko
Biegnę.
Jebany.
Shinji Kagawa.
Stronniczy. Dawaj.
Okazja do dośrodkowania.
Wrzucaj!
Posyła w pole karne.
Dawaj!
Gol! No!
No nie! <laughs> Dobra, mam.
Ładna akcja.
No i...
Nie!
Ja tak zrobił, no nie, no po prostu nie!
Pułapka offside'owa.
Kurde! A on musiał to widzieć.
W dupę. Jeszcze walczą.
Mata.
O.
No nie za nim się chowaj, no!
Po meczu.
No, strzał obroniony.
Nigdy.
Ale to fartownie wygrali.
Tak, chociaż to na pewno jest niespodzianka.
Kurde.
No nie.
No nie!
I w tym momencie sędzia kończy to spotkanie.
I tym oto słabym troszkę akcentem, nie humorystycznym, ale słabym. Kończymy, nie? Gruby?
No.
Ale idziemy dalej, nagrywamy dalej.
Tak.
Także bajo. Gruby, pożegnaj się.
A, na razie.
Wow!